This is what I say. I would cry, oh, baby, oh, I would cry, oh, baby, oh, baby, don't you, oh, baby, baby, oh, baby, oh, baby, don't you, oh, baby.
Tam gdzieś ten skręt w lewo miałem, żeby go nie przejechać. O, tu też było ładnie, co? O, tam pod tą górkę sobie pojechał. A to, dobra. Zostawmy to na jutro w sumie. Teraz sobie zrobię zdjęcie tam na tej góreczce koło mojej drogi. Mamy Zalew Soliński. No, ale piękne widoczki. Tutaj przed nami, patrzcie się jak ładnie. Jeszcze słoneczko wyszło, to już w ogóle sztos. O, tu słoneczko zarobi się ciepło. <laughs> O, jak mi dobrze. Tak mi słoneczko rób. O, fajnie. O, wziąłem sobie przezroczyste gogle. A te takie na słońcu zostawiłem niestety. Ech, nie dobra, fajnie. Dzięki, dzięki! No fajnie się leci. 13 tysięcy nam stuknie na tym wyjeździe. Przebiegu. Bo w sumie trochę tym silnikiem już zrobiłem, tak sobie pomyślę. 3,5, nie no, 3,5. 2,5 tysiąca kilometrów? Jakoś tak by wychodziło. 2,5 no 2000, a to chodziło nawet, to jest dużo jak na wyjeżdżenia tam, no wiecie, od październik był remont, no ile, 3 miesiące?
Nie no, dobry wynik, dobry wynik. Znaczy, że jeżdżę, no Simson nie stoi. <laughs> Rzeczka. Opodal krzaczka mieszkała kaczka dziwaczka. O, panowie wracają, ja jechałem, oni szli, ja wracam, oni wracają. Się zgadaliśmy. <laughs> Ale pięknie jest, ludziska, no patrzcie się. Przecież to nie są piękne widoczki. Zarobiście. O, tutaj słoneczko. A tutaj pan sportowiec biegacz. O, bieganie to jest ciężki temat. Kiedyś próbowałem jeden dzień i co zrobiłem? Bo sobie kupiłem buty do biegania. Pobiegłem z kuzynem do Biedronki, kupiliśmy sobie lody <laughs> i poszliśmy na ławkę i zjeść. I to był mój pierwszy, ostatni raz, kiedy się poszedłem biegać. <laughs> W lewo! No i tak, moi drodzy. No kurde, muszę sobie gdzieś to zdjęcie zaraz zrobić, bo nie wytrzymam, no. Nie wytrzymię. Chcę górkę i żeby był widok na to wszystko. Bo patrzcie, jak jest cudownie. Aha, a tutaj z lewej strony przedtem przecież widziałem miejscóweczki. Ale tutaj mi się bardziej podoba. Mi zdjęcie, więc mogę jechać powoli. No ciężko się tu gdzieś ustawić na zdjęcia. O, tu jakbym sobie zjechał. O nie, no tam ta górka mi siedzi. I zaraz wymyślę, jak tam wejść. <laughs> Cześć.
Mano.
Udało się.
No kurczę, z której strony jechałeś?
Chłop, ja byłem tam, pojechałem tam na dół, potem na sam dół pojechałem pod zaporę.
Ja wyjechałem z Czarnorzek, bo był ten zlot Indiana.
No. No to nie wiedziałem nawet.
Tak grubo pojechałem, tak kurde zrobiłem tak Ustrzyki Górne, Ustrzyki Dolne. Takie rzeczy. Robię? Na północ, gdzieś tam, nie? Lecisz jakby tam na dół, to nie?
No.
Ja lecę tam do Zadania lecę. Wyjeżdżasz do Kupił się. Co? Wyjeżdżasz do Kupił się. Ja na stacji tam gdzie tam pojechać wtedy. Tam ładowałem. Zrobił, jak to skręcę, to też będę robił. Aha, no to pojedziemy teraz kawałek.
No to co? Zdrówka!
No, na razie, hejka.
Siemanko.
No i tak, moi drodzy, te dwie maszyny co to były? To jedna to jest 125 taka porobiona, a ta druga była na podwójnym wydechu. To była 160 ludziska. Tutaj ziomuś mówił, że ona leciała nawet 190 na ponad tego na niej wyciągnął. Więc uważam, że to jest naprawdę wciul, moim zdaniem. No ale co, zaczęło się robić chłodno, koledzy też mieli do domu kawałek. Więc się rozjechaliśmy, lecę sobie jakiegoś grilla opierdzielić, bo po drodze <laughs> trochę głodny jestem. No i co? Myślę, że fajny odcineczek wyszedł. Taki pierwszy z Bieszczad. A teraz sobie siądę i poszukam sobie jakichś nowych miejscówek, gdzie by tutaj można było jutro uderzyć. No i będę śmigał. Ale jest pięknie. O, tam jakby mi się ludzisko udało dostać. Może kiedyś, co? Nie no, muszę. Nie byłbym sam, gdybym nie zrobił sobie w takiej porze zdjęcia. Popatrzcie się, idealnie. Zaraz też spróbujemy pstryknąć ładnego, ale telefonem <laughs> sobie czasu nie marnować za dużo. Dobra, mordeczki. Mamy uchwycony zachód słońca. Jest cudownie. Mam nadzieję, że jutro sobie troszeczkę bardziej rozplanuję miejscówy i ogarnę jakieś fajne miejsce. No i cóż, żegnam się z wami z tego fajnego miejsca, z tym pięknym widoczkiem na Jerozolimskie Góry, Bieszczady i zachód słońca. To mówiłem ja, JAGO Vlog. Siemaneczko i dziękuję za oglądanie. Ciao, ciao.